Cześć, ja jestem Dominik i witam wszystkich w informacyjnym filmie na moim kanale. Szykują się zmiany od końca tego miesiąca. Już wcześniej myślałem, żeby takie zmiany tutaj wprowadzić. Bodajże odcinki z każdej serii będą wychodziły raz w tygodniu i będę dużo czasu spędzał nad odcinkami, czyli nie będą one jednym ciągiem. Będą to odcinki tak jakby, będą to krótsze, pocięte materiały z wyciętymi niepotrzebnymi scenami, gdzie nic nie mówię, gdzie się zbytnio nic nie dzieje, żeby nie przedłużać. Zrobiłem taki eksperyment z najnowszym odcinkiem A Plague Tale Innocence. Wyszedł bardzo fajny odcinek. Co prawda pierwsze dziesięć minut tam troszeczkę się nic nie działo, nie? Bo było dużo cutscenek, ale później już fajnie się to nawet ogląda. A też oszczędzam bardzo czasu na e, nagraniu, więc dłużej będę spędzał czas nad odcinkami, będą krótsze, ale mimo wszystko jednak będzie się dużo więcej w nich działo i szybciej przede wszystkim. Więc odcinki będą pocięte i dodatkowo też będę robił inny stały styl miniaturek, więc to też się zmieni, czyli, czyli podsumowując, odcinki będą, materiały będą bardziej pocięte, będą, będą nowe miniaturki, odcinki będą wychodziły raz w tygodniu, więc naprawdę chcę więcej czasu spędzić nad tymi filmami, a żeby to rzeczywiście fajnie wyglądało. I to nie tylko będzie pocięte, też będą jakieś efekty dodane, jakieś zdjęcia, bo zapomniałem jeszcze dopowiedzieć, że będzie takie ustawienie mikrofonu jak teraz, ponieważ wcześniej miałem po prostu źle ustawiony mikrofon. Najbliższe dwa odcinki plagi będą ze starym mikrofonem, dodatkowo jeszcze mam nowe krzesło, gdzie nie będzie słychać tego skrzypienia, więc e, jeszcze mam dobrze ustawione ustawienia w mojej nagrywarce, więc nie powinno być żadnych problemów. Też mam wreszcie dobrze ustawione nagrywanie pod tym względem, że będzie widać achievementy, wszystkie, będzie wszystko dobrze nagrywane, więc już wszystko tutaj ogarnąłem, już nie będzie problemów z dźwiękiem, będzie już mnie lepiej słychać, nie będzie w skrócie, po prostu będzie lepiej. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka informacyjnego. Widzimy się w najbliższych filmach na moim kanale, no i do zobaczenia.